Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale MrMisiek Poleca. Witam nowych, witam starych widzów. Witam tych, którzy jeszcze nie subskrybują, a powracają. Pod spodem macie dzwoneczek, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. W opisie aukcji macie kontakt do mnie telefoniczny. Macie też linka do grupy, którą prowadzę na Facebooku. Na tej grupie są często promocje. Promocja weekendowa dzisiaj i jutro to jest rozrusznik do C360, parakuł do C360 zatorowski na skośnym zębie, wspomaganie do 902 i pochodnych, sprężarka do MF-a i łożyska na wytrząsacze do Bizona. Myślę, że w fajnych pieniądzach. Wiem, że parę minut temu odezwał się do mnie jeden z klientów. Mówi, że u niego taki sam parakuł kosztuje 750 zł. W promocji jest za 450, więc jeżeli ktoś by chciał, to zapraszam. Jeżeli bym nie odbierał telefonu, bo w weekendy nie odbieram, to pisać do mnie na Messengera, pisać do mnie SMS-a. W poniedziałek odczytam, oddzwonię lub odpiszę, jakby coś. Po prostu staram się mieć troszeczkę w niedzielę prywatności. Jak najbardziej na Messengerze odpisuję, ale telefonicznie wolę sobie dać, powiedzmy, troszeczkę wolnego, bo te rozmowy czasami trwają 10, 15, pół godziny. Można sobie porozmawiać, podyskutować, powymieniać się informacjami, ale niedziela to jest też niedziela. A wiem, że niektórzy nawet dzwoniliby o północy, bo też naprawiają i poszukują porady, no ale nikt 24 na dobę nie da rady pracować. Słuchajcie, dzisiaj powrócę do pewnego tematu znowu rozdzielaczy. Ten rozdzielacz jest to tylko przypadkiem. Tak, dokładnie wziąłem pierwszy lepszy, ponieważ ostatnio wiele jest zapytań telefonicznych, jeżeli chodzi o hydraulikę zewnętrzną w Ursusie C360, w momencie, gdy klienci przerobią pompę, pokrywę pompy dokładnie, i zaczynają się problemy. Mianowicie filmy, jak podłączyć, jak przerobić, już były.
Stricte były omówione, jak podłączyć zasilanie, jak powrót, jak tuleję ciśnieniową. To było omówione. Ale nie porozmawialiśmy sobie o awariach. Awarie tutaj są niestety częstą przypadłością tych ciągników. Więc podpowiem Wam, jak to zmodernizować, jak to naprawić i jak to można troszeczkę sobie ułatwić życie w tym kierunku. A mianowicie, moi drodzy, jest pewna bardzo ważna rzecz. A mianowicie wielu z Was dzwoni i mówi, że po podłączeniu hydrauliki wszystko działało prawidłowo. Wszystko działało w jak najlepszym porządku, prawidłowo, na postoju, na wolnych obrotach, na większych obrotach, bez ciężaru. Wszystko było ok. Nawet gdy dźwignię przytrzymało się dłuższy czas w krańcowej pozycji, mimo tego, że siłownik już był wyciągnięty lub wciągnięty, w zależności w jaką pozycję była dźwignia ustawiona, czy do tyłu, czy do przodu. Tutaj tego teraz rozkminiać nie będziemy. Ale kwestia jest taka, że nawet dzisiaj klient dzwonił rano i mówi, proszę pana, wszystko było ok, ale rano gdzieś tam ładowali piach, czy coś w tym stylu, nieważne. Jeżeli klient mnie ogląda, to pozdrawiam. I nagle zrobiło chrup. Nie ma hydrauliki. Przekaźnik kręci, hydraulika nie działa, wywrot nie działa, nie działa podnośnik. Jedyne co działa to przekaźnik. I tutaj diagnoza od razu jest bardzo prosta. A mianowicie, jeżeli już klient usłyszał, że coś chrupło, to trzeba zdejmować pokrywę pompy hydraulicznej, spuszczać olej, wyjmować napęd i pompę. Bo najprawdopodobniej są dwie rzeczy. 99,9% i nie ma gdzie indziej przyczyny. A mianowicie albo rozerwało ten wspornik, bo on tu jest bardzo cienki, lub zerwało tu te wypusty, bo też coś takiego może się zdarzyć, bądź rozerwało ten napędzik.
Tak, moi drodzy, potrafi obłamać tutaj te zęby, potrafi pęknąć tutaj. A jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, to kolejna sprawa. Tutaj igiełki, jeżeli kupicie ten napęd chiński, no też są nie wiadomo jakiej jakości i one też potrafią się zrobić kwadratowe, wyrobi się i tutaj robi się potężny luz. Dlaczego tak się dzieje, moi drodzy? Przede wszystkim wielu z Was, to od razu mówię i tutaj nie będę jakimś filozofem czy coś w ten deseń, ze względu na to, że zakładacie pompy zetorowskie. Aby założyć pompę zetorowską, należy delikatnie obudowę lub pompę podszlifować. Ale należy to zrobić z lewej i z prawej strony. Należy też ustawić tą pompę tak, aby ten środek tutaj, tego wałka napędowego, czyli środeczek tego krzyżaka, były w jednej osi. Nie żeby wałek był niżej, a zębatka wyżej. Należy na to zwrócić szczególną uwagę, bo te sporniki też mogą się różnić i na przykład już podczas przykręcania ściśniecie to do zera na dół i tu już nie będzie tego luzu. Zobaczcie, ten krzyżaczek musi sobie tutaj pracować. Góra, dół, góra, dół. On musi wszystkie <clears throat> napięcia z pompy, a też tutaj z przekładni i z wałka z tulei napędowej WOM, z góry, która jest przenoszona, on też to musi, moi drodzy, wyłapywać. To nie jest tak, że jest to tylko zrobione w ten sposób, szczególnie, że zębatka jest cofnięta pyk, do tyłu, czyli tu mamy napęd WOM-u niezależnego, bo dźwignia do góry przesuwa nam się wodzik tu. Mamy wtedy przekaźnik zależny i przesuwamy tutaj, mamy WOM zależny, napęd, hydraulikę zależną, czyli tak zwane przezbiegi. Słuchajcie, ja już to omawiałem, w moich filmach to jest, na pewno się z tym spotkacie. Kwestia jest taka, czy ten spornik jeszcze, na przykład, czy tutaj to wysiadło, ten napęd, czy nie, to wystarczy, jeżeli tu łożyska się rozpierdzielą i on opadnie na dół pod kątem, to te górne zęby od koła WOM, od tulei WOM będą śmigać po górze. Też nie będzie działać napęd. Można spróbować wrzucić, przesunąć Wałek do przodu, czyli dźwignia od WOM-u całkiem do góry, żeby się przesunęło tutaj. Jeżeli tu się przesunie i przez biegi będzie działało, no tu już jest jakaś odpowiedź, że to po prostu tutaj się nie wyłamało, tylko kwestia jest, że łożyska padły, jest to pod kątem, poszło to w dół. Taka jest tutaj zależność. Jeżeli się wyłamią zęby, no to nic wam nie pomoże, przód, tył, przód, tył. I tutaj wam żadnej odpowiedzi nie da. Trzeba po prostu pokrywę zwalać i wymieniać. Dlaczego to pęka, moi drodzy? To już pierwszy przypadek, że to nie jest wosi. Dwa, że jakość tego wspornika i łożysk jest taka, jaka jest. Kolejna sprawa to pompy hydrauliczne, moi drodzy. Wielu z Was zakłada nowe pompy hydrauliczne, nie zakłada nowych zaworów. Zawory, które mają 20-30 lat, potrafią się gdzieś przyciąć. Potrafią gdzieś dostać opiłek metalu, opiłek kawałka, nie wiem, innego łożyska, kawałka rolki z łożyska, kawałeczek koszyczka, gdzieś tam się podwinie i potrafi ten zawór już przyblokować. I teraz w podłączeniu rozdzielacza zewnętrznego pod pompę, którą na przykład założycie pompę wydajności 36 litrów na standardowym zaworze, standardowy zawór to jest 135 atmosfer, tu będzie ok. Jeżeli jest nowy zawór, on się otworzy i jeżeli zębatka wytrzyma, no to on będzie się otwierał. Ale te łożyska, które tutaj są zakładane, należałoby zaraz po zakupie albo dokupić sobie własne łożyska, na przykład słowackie, polskie, czeskie czy inne koszyczki, tak żeby to wzmocnić, bądź od razu tutaj to wyrzucić, moi drodzy, i założyć tulejki. W Hylmecie produkują taki wspornik na tulejkach. Tulejka jest o tyle lepsza, że delikatnie siądzie i się wyrobi, ale nie wyryje nic głębiej. Wytrzymać z czasem będzie wytrzymywała, z czasem będzie siadała, ale musi być odpowiednie smarowanie tej tulei. I na pewno wytrzyma więcej niż łożyska jakieś chińskie, badziewne, które potrafią się w ciągu jednej motogodziny popsuć. Są przypadki, gdzie jak mówię, ludzie nie wymieniają tych zaworów. On się nie otworzy prawidłowo i za pracę turem będzie odpowiadał zawór przelewowy, który tutaj jest na rozdzielaczu. On będzie powodował przelew, przepływ przez Rozdzielacz będzie puszczał, otwierał się i będzie to szło przelewem. I teraz kwestia jest taka, że te zawory w zwykłych pompach są ustawione na 120-130 atmosfer. W pompie aluminiowej z Hilmetu 40-litrowej zawór jest ustawiony na 175 atmosfer, czyli znacząco ciśnienie się podbija. On się może opóźnić, znaczy opóźnić, on się może ciężej otwierać, on się może z opóźnieniem otwierać, czy tutaj dźwignię już będziemy trzymać, a pompa będzie podawać. Brakuje mi słowa, ale myślę, że znawcy wiedzą, o co chodzi, że duże ciśnienie powoduje tak samo na pompie strasznie duże opory. I zdarza się tak, że pompa, która bierze olej na dużych obrotach, pobiera olej i nie ma wyjścia, ponieważ dźwignia idzie w dół lub w górę, zaczyna pracować i w momencie krańcowym, czyli maksymalnym wysuwie, maksymalnym wciągnięciu siłownika, te chwilowe uderzenie ciśnienia przejmowane jest przez pompę, a automatycznie pompa napędzana jest przez wspornik, więc wszystkie skoki ciśnień, wszystkie blokady jest przerzucana przez ten wspornik. Więc tutaj te pompy 40-litrowe z Hilmetu nie są złe, tylko po prostu trzeba o nie dbać. I jeżeli chodzi o zwykłe pompy, które pracują na tym ciśnieniu 135, to te rozdzielacze, moi drodzy, przeważnie są ustawione na ciśnienie około 180 atmosfer. Rozmawiałem z paroma osobami, które zajmują się dystrybucją takich oto rozdzielaczy. Nie dokładnie tej firmy, różne firmy. Mówią, że w zależności, który dostawca, to jest 165 do 180 barów i można we własnym zakresie wpiąć zegar pomiędzy pompą a rozdzielaczem, zawór ciśnieniowy. I moi drodzy, po co? Po to, żeby w tym rozdzielaczu opuścić ciśnienie. A jak to się robi, to już Wam tłumaczę. Odkręcacie tutaj tą nakrętkę. To jest nakrętka kołpakowa, która nam osłania śrubę do regulacji ciśnienia. Tu mamy przeciwnakrętkę, która nam kontruje Ten element zaworu, element regulacyjny. Należy go najpierw tą nakrętkę odkręcić, tą poluzować i w środku jest gwint. Tu na imbus lub na śrubokręt, w zależności od dostawcy. Więc ten imbus sobie dopasowujemy. Przeważnie jest to piątka, szóstka. I w lewo zmniejszamy ciśnienie, w prawo zwiększamy ciśnienie, bo dokręcamy mu bardziej tutaj tą sprężynę. Oczywiście cały czas dźwignia musi być wtedy delikatnie, trzeba ją ruszyć do maksymalnej pozycji w ciągu lub wyciągu siłownika, tak żeby on przez chwilę pracował, mimo że już dalej wyjść czy wsunąć nie może i na zegarze pojawi się ciśnienie. Jeżeli ciśnienie się będzie spadało lub okaże się, że jest 130 atmosfer, to znaczy, że ten zawór nie działa, tylko działa ten przy pompie. Przy pompach wzmacnianych, moi drodzy, fajnie by było, bo tam jest 175 barów, tutaj to regulację zrobić i ustawić go na mniej. Można go wtedy ustawić na przykład na 160, 150. Nie musi tego targać. Wiadomo, że Polak to jest taki, że 60 ma udźwig pół tony, powiedzmy, ale podtrzymaj mnie piwo, ja ci pokażę, jak dźwigam tonę. No i później dzieją się takie cuda, jak się dzieją, że te napędy nie wytrzymują, pompy rozrywa, ponieważ nie otworzył się któryś zawór, albo otworzył się za późno. Więc, moi drodzy, nie mówmy, że produkty, czy te, czy te, czy te, czy tamte są złe, tylko czasami trzeba się też uderzyć w pierś i powiedzieć, słuchajcie, dałem ciała. Mówili, tłumaczyli, ale ja zrobiłem po swojemu. Ja wiem, że zaraz ktoś napisze w komentarzach, że ma ustawione zawory u siebie na 200 atmosfer i działa i nic się nie dzieje. Gratulować. Zaraz coś napisze, że on ma przerobione, podkręcone i on ma tam coś ominięte, ma jeszcze coś przykręcone, tam coś ma jeszcze podciągnięte i popodłączane ma wiele więcej rzeczy i to wszystko działa. Wszystko jest fajnie, dopóki działa. Jak przestanie działać, idą wtedy już robota idzie w koszty. Więc są różne zagadki, ale tak jak powiedziałem, najczęstszą przyczyną jest awaria tej oto zębatki spowodowana zbyt wysokim ciśnieniem i jakością materiałów, bądź niechlujnym i nieprecyzyjnym montażem, bo precyzja też jest, moi drodzy, wskazana.
Czy o czymś zapomniałem? Mam nadzieję, że nie. Że powiedziałem wam wszystko, co tylko mogłem. Na tulejkach parę osób ma. Hylmet ma. Cena troszeczkę jest kosmiczna, bo około 170 chyba złotych. Jeżeli się nie mylę, napęd kosztuje hylmetowski. W porównaniu z Korursem to jest 60, 50-60 różnicy. Więc nie są małe pieniądze, nie są duże, to już jest prawie 3/4 zaworu. I każdy, moi drodzy, robi jak uważa. Spokojnego sobotniego wieczoru wam życzę. Spokojnej nocy, stosunkowo udanego wieczoru i miłej niedzieli. Trzymta się, hej, cześć.